Pozdrawiam serdecznie. Na trasie robimy, troszeczkę zajęło czasu, bo gościu się w śniegu zakopał, jak widzicie ten po lewej stronie, nie wiem, czy widzieliście, no ale przeżyliśmy to wszystko. Parę zdań na temat Canelo kontra Yildirim, mismatch stulecia, pięćdziesięciolecia, dwudziestolecia. Nie wiem, jak to, jak to chcemy nazwać, natomiast parę zdań na początek, na początek o, o tym, co dalej przed Valdezem, co dalej przed Bercheltem. Oczywiście najlepsza walka, jaką można w tej chwili zrobić i już w tej chwili Bob Arum zaciera ręce, to jest pojedynek Shakura Stevensona z Oscarem Valdezem. To doskonale wiemy, na to jest przygotowany, na to jest gotowy Bob Arum. Oczywiście nie następna walka, tylko może gdzieś słyszymy zima, ale najprawdopodobniej początek dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Shakur Stevenson kontra Oscar Valdez. Będziemy wszyscy to absolutnie oglądać, no bo to rzeczywiście będzie pojedynek, no którego podobnie jak tego z Bercheltem nie będzie można przegapić. Z drugiej strony najbardziej naturalnym pojedynkiem, jaki byłby, byłby pojedynek z Gervontą Davisem. Natomiast czy Tank jest w stanie zrobić wagę, to jest jedno pytanie. Natomiast to jest mniej ważne akurat, no bo najważniejsza jest przynależność zespołowa, no bo tutaj przynależność zespołowa jaka jest, to wszyscy wiemy. P B C za długo i za dużo pieniędzy, czyli Premier Boxing Champions, Fox i Showtime za dużo pieniędzy włożyli w Tanka Davisa i wkładają cały czas, żeby w tym momencie nawet zadawać sobie pytanie, czy jest, czy jest sens, żeby walczył z, z gościem bijącym się na innej stacji telewizyjnej. Ja to powtarzam do nieskończoności, ja wiem, wielu z Was e, dokładnie to powie, natomiast no, tak jest w Ameryce. Zresztą w Polsce chyba jest podobnie, no bo takie cross walki to się zdarzają, cross to znaczy pięściarz jednego promotora i pięściarz drugiego promotora zdarzają się w Polsce również bardzo rzadko, natomiast w Ameryce, kiedy mówimy już o tych naprawdę wielkich pieniądzach, które muszą płynąć za zawodnikom, no to jest praktycznie, nie, praktycznie niemożliwe. No, nie widzę takiej szansy. Oczywiście byłaby to fenomenalna walka, wyobraźcie sobie Valdeza z tą, z tą umiejętnością ringowego postępowania w kryzysowych sytuacjach, no bo tak wyglądała ta cała jego walka z Bercheltem, szczególnie po tych runda siedem i osiem, kiedy wyglądało, że Berchelt rusza, natomiast ten to przetrwał, ruszył do kontrataku. Jak się skończyło, tak się skończyło. Także to jest najbardziej prawdopodobna walka. Tutaj zresztą Bob Arum nie musi zbytnio głęboko szukać gdzie indziej, no bo on w tej kategorii wagowej ma zawodników, z którymi walkę z Valdezem może zrobić. To w ogóle też jest ciekawa sprawa, że No, Valdez od początku, od początku bił się w stajni e, Boba Aruma. Natomiast tak specjalnie kochany to on nigdy nie był. Dzisiaj oczywiście Bob Arum mówi, że e, jakby miał trochę pieniędzy na boku, to jakby nie miał, no to pewnie by postawił na e, Valdeza. Natomiast wcześniej akurat takim wielkim fanem e, tego, który dzisiaj no jest, będzie jedną z twarzy, bez dwóch zdań, bez dwóch zdań, jedną z twarzy Top Rank e, raczej, raczej nie miał. No ale to się, to się wszystko zmienia. Sam Berchelt, e, e, część z Was pytała mi się na vlogu, e, czy tam za pośrednictwem mediów społecznościowych, że czy jest możliwy rema, rewanż. Ani jeden, ani drugi w tej chwili rewanżem zainteresowany nie jest. Oczywiście, żebyśmy zobaczyli, oczywiście, żebyśmy mm, chcieli zobaczyć ten pojedynek jeszcze raz, natomiast e, obecnie w planach zarówno Berchelta, jak i Valdeza rematchu, rematchu, przepraszam, rewanżu, rewanżu nie ma. To tyle, jeśli chodzi o ten pojedynek wczoraj e, Canelo i, i, i turecki lis, bo tak on siebie nazywa, czyli Avni Yildirim, przylecieli do Miami, pokazali się na stadionie Hard Rock, e, przepięknym stadionie w Miami, gdzie grają Miami Dolphins. E, Przeglądałem troszeczkę typów. Te typy się moim zdaniem nie zmienią. No, te typy są, są jasne, no bo rzucę wam parę liczb. No, stawiając stówkę, czy jest to sto złotych, czy jest to sto dolarów na Yildirima, zarabiasz tysiąc trzysta. Stawiając sto dolarów na niejakiego Canelo Alvareza, zarabiasz sto. Także jak widzicie tutaj jest to potworny, absolutnie potworny, potworny faworyt. Pytanie, czy coś może zrobić. Widzieliście, jeśli nie, no to, to zachęcam do zobaczenia, czy na Twitterze, czy, czy, na, czy pod dzwoneczkiem, jak ja to nazywam, różnicę wzrostu, różnicę no budowy to może nie, bo jak się popatrzy na ten kwadrat, którym w tej chwili jest Canelo Alvarez, no to tutaj budowa jest po stronie, po stronie Canelo. Ta różnica wzrostu nie będzie miała żadnego znaczenia, no bo jedna z najsilniejszych broni Canelo Alvareza, wszyscy wiemy jaka jest, to jest obijanie tak zwanych schabów. No, łatwiej się obija schaby, kiedy ktoś jest wyższy od ciebie, więc tutaj te schaby będą bardzo, bardzo bolały. E, Yildirima, hmm, uppercut, czyli ciosy podbródkowe. Yildirim lubi się bić, lubi iść na wymiany. Z kimś takim jak Canelo Alvarez, no, jest to samobójstwo. Natomiast no, Yildirim jest kim jest. E, rozmawiałem z kolegami z Matchroom Boxing e, przedtem, znaczy w dniu przylotu, przed, przed walką, jeśli czytaliście, to na pewno widzieliście bardzo mile wypowiadający, wypowiadający się o Canelo Alvarezie, e, Turek Yildirim, e, pełen szacunek, e, cieszę się, że, że możemy walczyć i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jak przyleciał do Miami, no to już nagle, nie wiem, turecka krew. Prawdopodobnie Inaczej tego, no, jedziemy teraz Lakeshore Drive. Jak słyszycie, w wielu nagraniach jest, nawet poważnych, poważnych występuje Lakeshore Drive, więc dlatego dzisiaj tędy wracam do domu, żebyście przy okazji mogli zobaczyć. Ale wracając do, do, do Turka Yildirima, kiedy już leciał do Miami, to zaczęło mu się nie podobać, że są troszeczkę inne prawa dla Canelo Alvareza i troszeczkę inne dla niego. Chodziło o jakieś tam spotkania dziennikarskie, nagrania i kiedy pytał się dokładnie, o której ma być godzinie, to powiedzieli, słuchajcie, jak, jak, jak skończy robić te rzeczy Canelo, no to wtedy my cię poinformujemy. To zaczął podobno się pluć, jak, przecież to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jestem obowiązkowym rywalem do tytułu mistrza świata, musimy być traktowani tak samo. No, no nie, Avni, no mam dla ciebie news, jak jeszcze do, do ciebie nie dotarło te, tego news, nie będziesz traktowany tak samo jak najlepszy pięściarz na świecie. E, bo takiej możliwości nie ma. No, Michael Jordan był traktowany niż inny, bo był Michael Jordan. Canelo Alvarez jest traktowany inaczej, bo jest Canelo Alvarez. O czym tutaj w ogóle rozmawiamy? Tutaj po lewej stronie, jak patrzycie, to normalnie jest mnóstwo żaglówek. Jak dotrwamy do tego czasu, to, to zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Po prawej jest Lake Michigan. No i wracamy do, bo chcę się zmieścić w przerwie między meczami Ligi Mistrzów, no bo dzisiaj oglądamy tak, chcę nagrać piętnaście minut, ile tu mamy? siedem. To jeszcze możemy parę minut porozmawiać. No natomiast no, rzeczywistość jest taka, no to wszystko jest zrobione od początku do końca pod Canelo. Tutaj nie ma takiej możliwości, żeby ktokolwiek zwracał uwagę na to, co potrzebuje Avni Yildirim. Nie znaczy to, że jest źle traktowany, ale nie będzie tak samo traktowany, no bo no nie, nie ma takiej opcji. Natomiast no, wiem, że pamięć jest krótka, część chyba z moich kolegów również e, mm, omawiając e, tą walkę wstępnie rzuciła taki temat, że no, ostatnie dwie walki Yildirim przegrał. No, walki ostatniej nie przegrał, która była ponad dwa lata temu. Sędziowie widzieli, że, że przegrał, natomiast e, on tą walkę wygrał. Nawiasem mówiąc, sędziowie na początku ogłosili jego zwycięstwo, później e, latali już przecież ludzie z, z turecką flagą po ringu, później, później zmienili, zmienili zdanie, jeśli chodzi o, mówię oczywiście o walce z Dirrellem. E, on tą walkę wygrał, on był lepszy od Dirrella, co też niewiele znaczy, no bo, bo kim jest Dirrell? Ja to wszystko rozumiem. Ile jest procent szans? No ja ostatnio, żeby jakoś, nie wiem, nie wiem, może nie wzbogacić, ale na pewno może spojrzeć troszeczkę inaczej na to wszystko, co jest, co jest z tym związane z, z typowaniem walk, procenty mnie zaczęły interesować i, i wyszło, wyszło mi z tych wszystkich procentów i z tych wszystkich obliczeń, które w tej chwili są, że szanse, jakie ma Avni Yildirim w walce z, z Canelo Alvarezem, to jest mniej niż pięć procent. No to co się może zdać, no, zdarzyć? No, Jeżeli może się coś zdarzyć, to tylko w pierwszych trzech rundach. Ja nie widzę tutaj kompletnie żadnej innej opcji. Wydaje mi się, że ekipa Yildirima doskonale to wie. Słyszę od trenerów Yildirima, że zaatakuje od początku, że usiądzie, mówiąc językiem pięściarskim, kolokwialnym, usiądzie na Canelo. No, wiadomo, że kolokwialny, bo usiąść to na nim nie usiądzie, bo by żywy z tego ringu nie szedł. Natomiast e, oczywiście, że jest to jedyny sposób. No, boksersko jest siedem razy gorszy we wszystkim. Przesadziłem z tym siedem, ale znacie moje, mój sposób przesadzania. No, nie ma, nie jest w niczym porównywalny do Canelo Alvareza. Może tylko pójść na to, że jest większy, że na początku będzie miał jeszcze siłę, nie będzie miał obitego korpusu i będzie mógł po prostu pójść na całość i spróbować, jak mi się uda, to mi się nie uda. Okej, no w porządeczku. To też jest jakaś taktyka, no bo na co ma czekać? Na, na dziesiątą rundę, że będzie, będzie brutalnie obijany, jak, jak był obijany Callum Smith. Kiedy, kiedy widać było, że Callum Smith każda następna runda po siódmej, e, kiedy wychodził, czy po szóstej, kiedy wychodził, to już było, to już był po prostu załamany, że musi być na ringu. To kompletnie nie ma żadnego sensu, także tam jest parę fajnych walk, e, fajnych rzeczy, które będzie można zobaczyć e, na tej gali. Dla mnie zawsze plusem jest zobaczenie najlepszego pięściarza świata. Nawiasem mówiąc, nie wiem, co tam jest w tym, nie wiem, co tam podają do picia, do jedzenia w tym legendarnym już gymie Eddie Reynoso. Nawiasem mówiąc, cztery czy pięć lat temu Eddie Reynoso żalił się, że nikt w ogóle nie zauważa jego pracy i nikt nigdy nie, nie będzie go mianował trenerem roku. No te czasy już dawno minęły. Natomiast no, patrząc na wszystko, co się u niego dzieje, jak e, ludzie wyjeżdżają z tego, niczego nie sugeruję, no ale fakty są jakie są. Jeśli chodzi o wyniki sportowe, za każdym razem jak wyskakuje na ring zawodnik Ediego Reynoso z stajni, ze stajni Team Canelo, no to goście nagle mają petardę i dynamikę, że się w ogóle w głowie nie mieści, daleko nie szukając Ryan Garcia, daleko nie szukając ostatnia walka, którą wszyscy razem oglądaliśmy, czyli Valdez kontra Berchelt. Valdez, który nigdy nie był znany z jakiejś petardy z siły ciosu. Nigdy. Jak sam mówił Andre Ward, w tym pojedynku to Berchelt bije, a tamten szczypie. No, szczypał. Czas przeszły. Czas przeszły, bo to już to szczypanie się, szczypanie się absolutnie, absolutnie skończyło. Także e, słuchajcie, to by było na tyle. E, będzie więcej e, z trasy. Tu jesteśmy przy Sheridan Road. Wjeżdżamy już na powoli takie miejsca. No, nie będę wam samochodów pokazywał, no bo to bez sensu kompletnie jest. Natomiast i tak powiedziałem to, co miałem powiedzieć.
Przyjemnego słuchania, przyjemnego oglądania przejażdżce, kolejnej przejażdżce po Chicago podczas oglądania Ligi Mistrzów. Ja znam swoje miejsce w szeregu. Ja wiem, co jest ważniejsze. Nie oczekuję, że nagle wszyscy przestaną oglądać Bayern, czy przekrają, przestaną e, oglądać mecze Ligi Mistrzów, które zresztą sam oglądam od wielu, wielu dekad i zaczną słuchać moich vlogów. No ale w przerwie to akurat e, coś takiego fajnego można moim zdaniem e, posłuchać, a przy okazji dla tych, którzy słuchają i oglądają, zobaczyć, wyjeżdżamy z jednego z bardzo wielu starych e, przejazdów kolejowych, czy, czy przejazdów, którymi jeździ metra w Chicago, które ja za każdym razem się dziwię, że się jeszcze nie zawaliły. Cena benzyny, widzicie po lewej stronie, cztery dolary za galon. Także możecie przy okazji porównać, porównać ceny. Pozdrawiam Was serdecznie i to by było na tyle. Do następnego.